Piesełek, a ty to mnie w ogóle lubisz?
Yeah, they tryna end me, I'm running the race. I gotta pick up the pace. They throwing shade, but I'm gone. You gotta keep it a buck to my face. Taking that gang out of space.
Już, już jesteśmy na wizji. Dobrze, dobrze, dobrze.
Stay in your place. They ain't on all of
Spokojnie. Ała, jeszcze się uderzyłam. Ale dzisiaj taki film z przymrużeniem oka, bo wiecie, my tak gadamy o tym, czy piesek jest grzeczny, jak go wychowywać, co zrobić, żeby nie zjadał śmieci, nie skakał, ble, ble, ble. A czy my się w ogóle zastanawialiśmy, czy ten nasz psiak to w ogóle nas lubi? No właśnie. Dlatego dzisiaj opowiem, jakie są oznaki tego, że wasz psiak was lubi, albo uwielbia, albo nawet kocha. Ja jestem Patrycja, to jest kanał Projekt Pies. Zapraszam na odcinek. Zaczynamy od początku, bo tak w sumie dobrze chyba zaczynać od początku. Czyli witanie się z Wami. Czy Wasz piesełek się z Wami wita, pełen radości, uśmiechniętego pyszczka i merdającego ogona? Ja nie mam na myśli tylko sytuacji, w której wracacie do domu, ale też na przykład, wiecie, budzicie się, a piesełek od razu wbiega do pokoju albo już jest gotowy i mówi: cześć człowiek, super, że wstałeś. A jak wracacie z pracy, to już w ogóle, albo wracacie z uczelni czy z jakiejś szkoły, to już w ogóle. I tutaj Wam trochę się pożalę na Szczygiełka, będzie się potem może tłumaczył przed kamerą, bo kiedyś była taka sytuacja, że jak jeszcze Szczygiełek miał bardzo dużo pracy i miał taki okres w swoim życiu, że jak wracał do domu, to zawsze wisiał na telefonie. I wiecie, nie było cześć kochanie, cześć piesełek, tylko tam coś tam machnął ręką i gadał przez ten telefon i gadał przez ten telefon jeszcze piętnaście czy dwadzieścia minut. No i tak z tydzień to trwało. Po tygodniu wrócił kiedyś do domu, o dziwo, nie gadając przez telefon, a my z piesełkiem siedzieliśmy sobie na kanapie. No i Szczygiełek tak, ej, dlaczego pies się ze mną nie wita? No i mu szybciutko wytłumaczyłam, że od tygodnia przyłazisz do domu, gadając z telefonem, nie poświęcasz czasu ani mi, ani piesełkowi, więc piesełek szybko uznał, że nie ma co iść się z tobą przywitać, bo ty mu uwagi nie poświęcasz. Więc Szczygiełek się zaraz szybciutko naprawił i piesełek już z powrotem zaczął się z nim witać, więc zwracajcie na to uwagę, żeby piesełków nie olewać, jak wracamy do domu, bo tu zakupy, tu telefon, tu coś tam, nie, nie. trzydzieści sekund na przywitanie się z piesełkiem i wtedy wracamy do swoich obowiązków. Czy wasz piesełek się was nie boi?
I ja nie mam na myśli tylko, wiecie, takiej sytuacji, że my mu robimy jakąś straszną krzywdę, ale na przykład często się zdarza tak, że jak mamy w domu małego pieska, który gdzieś tam się często plątał nam pod nogami, a my go niechcący kilka razy nadepnęliśmy albo gdzieś tam kopnęliśmy, bo go nie zauważyliśmy, wiecie, bezboleśnie, delikatnie, ale jednak, to może być tak, że piesełek się nauczył trzymać trochę od nas z daleka i trochę się boi nam podchodzić pod nogi i nawet jak właśnie go chcemy do siebie na przykład przywołać, to on ten metr czy pół metra trzyma się od nas z daleka. Zwróćcie na to uwagę. Albo nawet jak dajemy psu reprymendy, tak? Czy jak wy krzyczycie na psiaka, bo zrobił coś niedobrego, to czy dostosowujecie jakby ten poziom głosu i tą reprymendę do wrażliwości swojego psiaka? Bo niektóre pieski są takie, że powiemy przestań! I one już są całe już przerażone i im wystarczy powiedzieć ej, koniec! I już wiedzą, że czegoś nie wolno. A niektóre piesełki takie jak na przykład Snickers, jak ja na niego krzyknę i na przykład mówię, co ty tam robisz? To on robi a nic, a nic, a co, a masz piłkę? I on głupek się chce ze mną bawić, nie? No i tyle z mojego <laughs> krzyczenia na psa. Czy piesełek chce być blisko ciebie? Tylko teraz uwaga, z tym blisko to pytanie, co to znaczy? Bo są takie psiaki, które nam będą spać na kolanach, leżeć na stopach, lubią mieć tak zwany styk, ale są takie piesełki, które albo nie lubią ciepełka, albo wolą tak z dystansem i one na przykład leżą w takiej odległości, żeby człowieka widzieć, ale niekoniecznie mieć z nim styk, czyli gdzieś tam w okolicy zawsze ten piesek jest. Często gdzieś tam rasy stróżujące albo pierwotne tak mają, że okej, przytulać to ja się może nie muszę, ale ja Cię człowiek widzę, ja się czuję bezpieczniej, ja się czuję pewniej. Czyli zwracajcie na to uwagę, czy faktycznie pies jak się budzi, jak śpi, to szuka Was gdzieś wzrokiem, czy właśnie chce przyjść na kolanka i się przytulić. A jak już jesteśmy w temacie tego, że piesek jest blisko nas, to często mnie pytacie, co zrobić, żeby pies przestał mnie lizać? Bo one mają taką tendencję, żeby na przykład lizać nas po dłoniach, po twarzy, po stopach. I zdaję sobie sprawę z tego, że to może być takie mm, niekoniecznie przyjemne, aczkolwiek to jest właśnie taki wyraz sympatii, chęć budowania relacji, nawiązywania tych relacji, więc dajcie czasami piesełkowi możliwość właśnie polizać Was po dłoniach czy tam po stópkach. No po twarzy to ja niekoniecznie jestem zwolenniczką, zwłaszcza że niektóre piesełki, wiecie, tam wyniuchały, że właśnie zjedliście jakiegoś steka. Mm, pachniesz mięskiem, człowiek, pokaż, czy tam coś jeszcze masz, może mi jeszcze skapnie. Czy Wasz psiak zachęca Was do zabawy? Czy chce się z Wami bawić? I czy dzieli się z Wami zabawkami?
No bo zazwyczaj jest tak, że jeszcze jak jesteśmy w domu, to okej, ale jak już na przykład wyjdziemy na spacerek, to wiecie, cały świat jest fajny, a my mniej. Natomiast jeżeli wasz psiak i tak do was przybiega, chwali się tym, co znalazł, o szyszka, o patyczek, o masz człowieku, to jest mój misio, to jest moja piłeczka, no weź rzuć, no pobaw się ze mną, no poszarp się, no to jest duża szansa, że on lubi z wami spędzać czas i on bardzo ceni sobie tą wspólną zabawę. Czy psiak w trudnej dla siebie sytuacji, wtedy, kiedy się czegoś przestraszy, przybiega do was po pomoc? Drapuje się na kolanka, skacze po was albo po prostu się za wami chowa? Bo jeśli tak, to by znaczyło, że przy was się czuje bezpieczny i wie, że wy jesteście tym człowiekiem, który go z tej sytuacji uratuje. Jesteście takim, wiecie, supermanem dla piesełka albo Batmanem, czy tam jakiego wy tam lubicie superbohatera. W każdym razie piesełek uznał, że o, biegnę do człowieka, człowiek mnie uratuje. To jest dobra strategia. I ostatnia bardzo ważna rzecz, taka, która może gdzieś tam sprawiać problemy, <laughs> albo może to być dla Was problem, to czy piesełek wraca do Was na przywołanie, albo czy chce być blisko Was podczas spaceru. Bo w domu możecie być najfajowszym człowiekiem, tylko teraz pytanie, czy też jesteśmy najfajowszym człowiekiem na spacerkach. Jeśli cmokniecie na psa, zawołacie go, wypowiecie jego imię, a on pędzi co sił w łapkach, albo właśnie na spacerku gdzieś daleko Was nie spuszcza ze wzroku, nie oddala się, no to znaczy, że bardzo, bardzo chce być blisko swojego człowieka i sprawia mu to frajdę. Natomiast, tak jak powiedziałam, pamiętajcie, że to jest taki film troszeczkę z przymrużeniem oka, więc jeżeli któryś z tych zasad Wasz piesełek nie spełnia, albo inaczej to troszeczkę u Was wygląda, to się proszę nie załamywać, można się temu przyglądnąć i na przykład trochę nad tym popracować, albo Wasz psiak po prostu z temperamentu jest taki, że wiecie, że on troszeczkę inaczej robi pewne rzeczy, co wcale nie oznacza, że lubi Was mniej. Aczkolwiek warto sobie czasami uczciwie zadać pytanie, czy ja też jestem najlepszym przyjacielem mojego piesełka. Tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, to będzie nam miło za łapkę w górę i dajcie mi też znać w komentarzu, czy Wy lubicie takie filmy też trochę z tematu życie z psem, czy wolicie o posłuszeństwie. Więc w komentarzach wpisujemy albo życie z psem, albo posłuszeństwo i my wtedy będziemy wiedzieć, których filmików nagrywać więcej.
I can't do it.
Smell you later!
This floor is so heavenly. Most of my friends and a friend of me.
Jakbym była kreskówką, to by mi teraz dymiło z głowy taki wulkan, a to bym miała takie wypieki i by się tak kotłowało i by zrobiło tak w końcu.
They tryna bring out the beast, but ain't a thousand my game is elite. I'm running around in the streets, they tryna catch up, but they still can't compete. Count it up, all the brodies came through, then we added up. They was asking me questions, I had to dub. I've been running with God, I just leveled up. They won't speak to my face, got that antidote. They been putting me on like I'm one of those. I can see why they hate, that just ain't me. Tell me a place that I can't go. I don't think they get.